Prawa, które pozwalają na osiągnięcie niezależności finansowej, są bardzo proste. Ważne jest jednak to, aby przestrzegać tych praw, gdyż w innym przypadku nie zadziałają. Prawo pierwsze. Wydawaj mniej niż zarabiasz. To bardzo proste. Wydawaj mniej niż zarabiasz oraz odkładaj lub inwestuj różnicę. Możesz być kimkolwiek, pracować gdziekolwiek, to nie ma najmniejszego znaczenia. Jeśli będziesz odkładał sto złotych miesięcznie, mniej więcej od wieku lat dwudziestu dwóch do sześćdziesięciu pięciu, gdy przejdziesz na emeryturę, twoje oszczędności będą warte przynajmniej milion. sto złotych miesięcznie to dwadzieścia pięć złotych tygodniowo, trzy złote pięćdziesiąt groszy dziennie. Czy możesz odłożyć trzy pięćdziesiąt każdego dnia? Oczywiście, że możesz. Okej, wiadomo, możesz to zrobić, tylko zrób to na pewno. Prawo drugie. Aby osiągnąć niezależność finansową, musisz odkładać dziesięć procent z każdej zarobionej złotówki. Musisz rozwinąć w sobie nawyk już na samym początku swojej kariery zawodowej, że odkładasz na osobne konto dziesięć procent swojego wynagrodzenia, a żyjesz za pozostałe dziewięćdziesiąt procent. Większość ludzi, gdy dostaje wypłatę, wydaje prawie wszystko. To, co zostanie, jeśli coś zostanie, zostawiają w banku na koncie, ale tylko na chwilę, tymczasowo, żeby zaraz to wydać, jak tylko nadarzy się odpowiednia okazja. Gdy patrzą na swoje konto bankowe i gdy widzą tam jakieś pieniądze, wołają: hej, została jakaś kasa, wydajmy ją. Niektórzy ludzie po prostu nie są w stanie zatrzymać przy sobie pieniędzy. Muszą je zaraz wydać. Ty zachowuj dziesięć procent swojego dochodu. Prawo trzecie. Uświadom sobie, że twoja niezależność finansowa jest ważniejsza od twojego statusu społecznego. Współpracując z milionerami, tymi, którzy zawdzięczają wszystko sobie, zauważyłem, że nie przywiązują oni żadnej wagi do tego, aby zaimponować innym. Bardziej obchodziła ich własna niezależność finansowa niż to, jak byli postrzegani przez innych. Przynajmniej do momentu, kiedy stali się naprawdę bogaci. Stawiają oni swoją niezależność finansową na pierwszym miejscu, status społeczny na drugim, trzecim, czwartym albo dziesiątym. Trzymaj się tego, a zobaczysz, co się stanie z twoimi finansami.
Czy wiesz, że milionerzy, którzy zawdzięczają wszystko sobie, nigdy nie kupują nowych samochodów? Dlaczego? Dlatego, że nowy samochód w momencie, kiedy wyjedzie z salonu, traci na wartości nawet do kilkunastu procent. Więc co oni robią? Oczywiście, że kupują samochód, który mi się podoba, ale szukają auta dwu-, trzyletniego, serwisowanego z małym przebiegiem. Zaoszczędzają w ten sposób dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent wartości. Pracowałem kiedyś z człowiekiem, który zaczynał od niczego, a zbudował firmę wartą osiemset milionów dolarów. Mieszkał w miłym sąsiedztwie, wśród dobrze sytuowanych ludzi, adwokatów, lekarzy, prawników. Prowadził normalne życie, bez ostentacji. Jego sąsiedzi, większość z nich była o dwie wypłaty od bezdomności. To znaczy, jeśli by nie wypłacać im dochodu przez dwa miesiące, nie byliby w stanie spłacać kredytów hipotecznych. Pracowałem z tym człowiekiem bardzo długo. Jeździł tym samym używanym samochodem przez trzy cztery lata. Lubił Cadillaki, więc miał fajnego, zadbanego Cadillaca. Po trzech, czterech latach znowu kupował używane auto. Nigdy nie manifestował się swoim bogactwem, a był jednym z najbogatszych ludzi w Ameryce. Jakbyś go spotkał, nigdy byś nie uwierzył, że jego fortuna jest warta wiele setek milionów. Miałby na sobie sweter albo jeden z niewielu garniturów. Nigdy nie miał dużej garderoby, ale nie miał też zaległych rachunków do zapłacenia. Natomiast jeśli chciał gdzieś się wybrać, leciał prywatnym, wartym dwadzieścia pięć milionów odrzutowcem. Cały samolot tylko dla niego. Ostatnie, czwarte prawo dotyczące osiągnięcia niezależności finansowej to nigdy, nigdy nie dotykaj odłożonych oszczędności. To bardzo ważne, zanotuj to sobie, zapisz, zapamiętaj. Wielu popełnia błąd, myśląc, że zaoszczędzone pieniądze czekają tylko na to, żeby je wydać. Że to są takie pieniądze na specjalne okazje. Więc jeśli się zdecydujesz na kupno samochodu albo na wycieczkę, to możesz użyć właśnie tych zaoszczędzonych pieniędzy. Nie, tak nie jest. Jeśli chcesz wydać pieniądze na specjalne okazje, powinieneś specjalnie je odłożyć, najlepiej na osobnym koncie. Pamiętaj o priorytetach. Najważniejsza jest niezależność finansowa, twoje bezpieczeństwo finansowe, twoja wolność finansowa. Jeśli raz odłożysz oszczędności na swoim koncie wolności finansowej, nie wypłacasz ich. Koniec, kropka. Uwierz mi, to ważne. Jeśli raz odłożysz oszczędności, nie wydawaj ich pod żadnym pozorem. Ja osobiście nałożyłem na siebie dyscyplinę i nieważne w jakich byłem tarapatach, nigdy nie mogłem ruszyć swojej finansowej twierdzy. Nigdy.
Jeśli przemknie ci przez głowę myśl, że w razie czego możesz wypłacić te pieniądze, to powiem ci coś. Prędzej czy później znajdziesz powód, żeby je wypłacić. Więc nawet o tym nie myśl. Podsumujmy te cztery prawa. Cztery klucze, które otworzą drzwi do twojej niezależności finansowej, do twojej pewnej emerytury. Wydawaj mniej niż zarabiasz. Oszczędzaj dziesięć procent swoich dochodów. Kupuj raczej używane niż nowe. I nigdy, nigdy nie ruszaj raz odłożonych oszczędności. Odkładaj je aż do momentu, gdy będziesz mógł już żyć w taki sposób, w jaki naprawdę chcesz. I to właśnie dzięki tym czterem prawom jesteś w stanie to osiągnąć.